Dobra, postanowienia na 2023 rok. Po pierwsze, ile PRK, widzowie? Aktualnie mamy 1200. 10 tysięcy czy więcej? 10 tysięcy? Dobra, widzowie, trzeba mieć wysoko poprzeczkę sobie ustawiać. 15 tysięcy? 15 tysięcy PR-a. Niech będzie. Wbić 15 tysięcy PR. To jest mój cel. Niech będzie tak. 15 tysięcy PRK. Dobra, earningsy. Teraz, widzowie, earningsy. Zrobić... Ile earningsów? Chociaż 2000. 2000 dolarów, co wy na to? 2000 dolarów earnings. Myślicie, że to dobry plan? No myślę, że solidny taki. Jest git. Sprawdzimy. 2000 dolarów razy 4, nie wiem, i pół. 9000 zł. No tyle to by było fajnie wygrać już. Czyli praktycznie co miesiąc trzeba z 200 dolarków wygrać. No to nie jest taki niesamowity cel. Myślę, że to do zrobienia, do zrobienia, nie? Wbić... Czekajcie, elitę to by było za proste. Wbić elitę w każdym sezonie. O, to jest lepsze. Wbić elitę w każdym sezonie, to jest lepsze, bo elitę wbić, no to co to za osiągnięcie? W zeszłym sezonie prawie wbiłem elitę, teraz wbijamy elitę, więc w każdym sezonie wbijamy elitę, to myślę, że to jest dobry cel, nie? Na najbliższy rok. No, na koniec roku zrobimy rozliczenie. Dobra, dobra, no zrobimy, zrobimy, o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Dobra, widzowie, na Twitchu 100 tysięcy obserwacji. No a to ile uważacie? Nie 100 tysięcy, to ile wbić follow? No dobra, 75 tysięcy, żeby nie było. 75 tysięcy follow. Może TikTok więcej wrzucał, żeby się rozpromować? Mam 12 tysięcy followów teraz na TikToku. A ja inspirację będę czerpał od Kazamy Piątego, bo on jest jakimś godem, jeśli chodzi o TikToki. Dobra, dajmy 50K, nie? 100 tysięcy mówicie? No dobra, 100 tysięcy. Czyli będę musiał zacząć nagrywać TikToki, ja pierdzielę. Dodać minimum 10 filmów na Piotr Sugar kanał. 10 filmów? Nie, no dobra, dajmy 12. Co miesiąc jeden film chociaż, nie? Tak, żeby spróbować, tak, żeby spróbować. Jak będzie dobrze szło, to może mi się spodoba i będę wrzucał więcej. A jak nie, to odpuszczę, ale żeby chociaż była próba nagrywania, nie? Na ten kanał. Zacząć chodzić na siłkę. No nie, no nie wiem, no aktualnie też się skupiam na tych rzeczach innych, więc siłka to taki dodatek. Tak fajnie, żeby pochodzić, ale raczej tej siłki nie będę tak tryhardował, że full dieta i wszystko, nie? Bo po prostu nie mam na to czasu, żeby jeść tak i wszystko liczyć i tak dalej. Ale tak po prostu, żeby iść chociaż minimum te dwa razy w tygodniu na siłkę, to by było spoko.